Chcieliśmy Państwu zakomunikować, że już w tym miesiącu, być może nawet w przyszłym tygodniu, pojawi się tu wykonawca, firma Mardo Sport, i za kwotę milion czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych wykona modernizację tego boiska, tak aby dzieciaki mogły z niego korzystać w pełni i przede wszystkim bezpiecznie. Czas realizacji około dziesięciu miesięcy, czyli można powiedzieć, że na koniec przyszłego roku szkolnego będziemy mieć boisko, z którego od następnego roku szkolnego będziemy mogli w pełni, w pełni korzystać, a być może jeszcze uda się korzystać na wakacjach. Co zostanie zrobione dokładnie, opowie pani Dorota Młodecka, członkini zarządu, a później oddam głos pani Dyrektor.
Szanowni Państwo, z największą przyjemnością, jaka tylko jest możliwa, dzisiaj mogę Państwu powiedzieć o tej inwestycji, którą już wkrótce rozpoczniemy. Planujemy przebudowę, budowę boiska. Boisko będzie wielofunkcyjne, będzie służyło do gry w siatkówkę, gry w koszykówkę i piłki ręcznej. Dodatkowo będzie ogólni-, ogólnikowa taka bieżnia naokoło. Planujemy również zamontowanie piłkochwytów, oświetlenie tego boiska w zakresie tej inwestycyjnej, inwestycji również jest przewidziane. Dodatkowo planujemy, żeby ta trybuna miała piękny widok, tak naprawdę to planujemy siedziska stadionowe i również kanalizację deszczową, odwodnienie tego boiska. Dodatkowo małą architekturę w postaci ławeczek, koszy do, na śmieci, stojaków rowerowych. Także zakres jest dość bogaty i mam nadzieję, że to boisko, jak już zrealizujemy w przyszłym roku, będziemy mogli spokojnie oddać do użytkowania młodzieży, no i oczywiście nauczycielom wychowania fizycznego, żeby mogli świetnie realizować swoje zadania i swoją pracę.
Dla Zespołu Szkół Samochodowych i Budowlanych naprawdę jest to historyczna chwila. Bardzo się cieszymy, że udało się i że ta inwestycja będzie przez najbliższe miesiące wykonywana. Tak jak pan starosta powiedział, to przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo uczniów, a stan boiska no, już zagrażał temu bezpieczeństwu. Boisko od kilku miesięcy już było wyłączone z użytkowania. Cieszy mnie to, że tak szybko i sprawnie od momentu złożenia dokumentów to postępowanie zostało zakończone i że wchodzimy z budową. Mam nadzieję, i tak wczoraj też na rozpoczęciu roku szkolnego powiedziałam całej społeczności szkolnej, że zakończenie roku szkolnego w czerwcu już będzie na nowym boisku szkolnym. Serdecznie Państwa oczywiście już też zapraszam dzisiaj na to, rozpoczę- na to zakończenie roku szkolnego. Natomiast też kwestia, bo tutaj nauczycieli, tak, nauczyciele wychowania fizycznego, wszyscy nauczyciele, którzy w szkole pracują, też nie mogli się doczekać, kiedy w końcu w dobrych warunkach będą mogli pracować na boisku z młodzieżą szkolną. Mamy tutaj, jest też między innymi tutaj ze mną trener piłki nożnej, mamy trenera piłki siatkowej, czyli też takich nauczycieli, którzy mają, no, specjalizują się w swoich dyscyplinach i tej bazy naprawdę od lat nam brakowało.